Dochodzimy do naszych bohaterów. Trawy. Trawy kwitną przez całe lato. Nie powinniśmy się przywiązywać do tych dat, zależą one od lata, od danego roku. Chwasty tak samo. Brzoza. Brzoza przestała kwitnąć w maju, ale jednak o sobie może dawać znać. Na czym polega to dawanie znać brzozy o sobie? Proszę Państwa, wyobraźcie sobie, nieszczęsny Adam dostaje w raju jabłko. Nigdy w życiu przedtem tego jabłka nie miał w ustach. A jednak jeszcze przed wyrzuceniem z raju przez anioła zobaczył, że jego wargi, język puchną, gardło kołkowacieje. Co się stało? Otóż Adam nie wiedział o tym, że był uczulony na pyłek brzozy. Pierwszy w jego życiu kontakt z jabłkiem, które to jabłko ma bardzo podobnie, blisko spokrewnione alergeny z pyłkiem brzozy, spowodowało reakcję alergii jamy ustnej. Takie reakcje mogą nam zagrażać w lecie. I tych reakcji się możemy nie spodziewać, no ale one są o tyle częste, że jedzenie surowych owoców w lecie jest dość rozpowszechnione. Jakie są objawy tej reakcji krzyżowej na pyłek brzozy w lecie? Wypisałem je tutaj. To są objawy raczej lekkie, a więc puchnięcie okolic jamy ustnej, świąd, nudności, czasami chrypka, niekiedy objawy z układu pokarmowego, wzdęcia. Jakie owoce dają reakcje krzyżowe z pyłkiem brzozy? Proszę Państwa, proszę odczytać i owoce, i warzywa, i orzechy, i inne. Rzeczywiście możemy się spodziewać takich reakcji krzyżowych, jeżeli jesteśmy uczuleni na pyłki brzozy. Co więcej, nie powinni osoby, które kiedyś przeszły taki zespół AS, osoby nie powinny obierać jabłek, nie powinny sobie zacierać oczu sokiem jabłkowym, bo te reakcje mogą się nasilić. Alergia na pyłki traw i chwastów. Tutaj proszę zobaczyć, już te objawy mają szersze spektrum niż w przypadku alergii krzyżowych na pyłek brzozy i co więcej, zwróćcie uwagę, że tutaj mogą być bardziej uogólnione, mogą nawet w niektórych przypadkach prowadzić do ostrej niewydolności oddechowej, a więc do cięższego objawu, cięższego poziomu reakcji uogólnionej anafilaktycznej.
I znowu, proszę Państwa, w przypadku osób uczulonych na trawy również może dochodzić do wspomnianych reakcji OAS. Zwróćcie uwagę, jaka masa różnych produktów roślinnych może krzyżowo reagować z pyłkiem traw. Pyłki innych roślin, owoce, warzywa, orzechy i lateks, z którego bywają zrobione rękawiczki, już nie mówiąc o innych wyrobach medycznych. Proszę Państwa, przechodzimy do dużo teraz groźniejszej kategorii alergenów zagrażających nam w lecie. To są jady owadów błonkoskrzydłych. Błonkoskrzydłe dzieli się ogólnie w Polsce na pszczołowate, do których należy pszczoła i trzmiel, i osowate, do których należy osa i szerszeń. Objawy u osób uczulonych na jady owadów są niezwykle silne. To są najsilniejsze, najsilniejsze anafilaksje, które mogą w czwartym, najbardziej nasilonym stopniu prowadzić do niewydolności krążenia, zatrzymania krążenia i skutku fatalnego. I takie, proszę Państwa, wypadki się zdarzają. Nie należy pić piwa ze szklanki, której dna się dokładnie nie obserwowało. Diagnostyka alergii na jad błonkoskrzydłych opiera się na alergenach będących ekstraktem jadu, ale przede wszystkim na alergenach molekularnych, rekombinantowych, czyli produkowanych metodą inżynierii genetycznej, pozbawionych reszt cukrowych. To jest bardzo ważne. Reszty cukrowe stymulują powstanie przeciwciał IgE, które nam zacierają objaw, pomiar reakcji. Otóż stosując tego typu alergeny molekularne w diagnostyce in vitro, bo taka jest zalecana, czyli w badaniach we krwi, można wykazać uczulenie prawdziwe, pierwotne, czyli wskazujemy, czy ktoś jest uczulony na pszczołę, czy na osę. Można wykazać współuczulenie, bo są ludzie, którzy mają takiego pecha, że mogą być uczuleni i na pszczołę, i na osę, ewentualnie reakcje krzyżowe, bo są również reakcje krzyżowe pomiędzy alergenami jadów tych owadów obu grup.
Jeżeli chodzi o diagnostykę alergii na jad pszczoły, jeżeli zastosujemy tutaj wymienione alergeny albo co najmniej dwa z nich, to możemy stwierdzić pierwotne uczulenie na jad pszczoły. Możemy rozróżnić pomiędzy uczuleniem na jad pszczoły i osy oraz przez to, że trzmiel jest upośledzony i nie ma swoich własnych alergenów dla swojego gatunku specyficznych, możemy również zdiagnozować uczulenie na jad trzmiela. W przypadku diagnostyki uczulenia na pszczołę zaleca się również określenie wyjściowego poziomu takiego enzymu tryptazy. Ta tryptaza jest miarą histerii, miara histerii mastocytów. Im jej jest więcej, tym te mastocyty bardziej histerycznie mogą reagować i są większe ryzyko wystąpienia anafilaksji. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o osy, dokładnie jest to samo. Osa, przy pomocy alergenów molekularnych diagnozujemy osę, również diagnozujemy uczulenie na szerszenia, również powinniśmy zastosować oznaczenie tryptazy dla oceny histeryczności mastocytów. Proszę Państwa, dochodzimy do ostatniej już kategorii omawianych alergii, alergii na słońce, tak zwany fotodermatoz. To jest inny rodzaj alergii. Wspomniałem na początku, że on nie jest zależny od IgE albo nie w takim samym stopniu. On jest zależny od mechanizmu nadwrażliwości typu późnego, komórkowego mechanizmu, ale nadwrażliwość typu czwartego. Proszę Państwa, mówiąc o fotodermatozie, musimy pamiętać o tym, że nie można jej mylić z oparzeniem słonecznym, którego każdy zdrowy i niezdrowy dozna po wystawieniu się na intensywne słońce w górach czy na kajakach. Z tym, że oparzenia słoneczne i zaczerwienienia są powodowane przez wyżej energetyczne promieniowanie ultrafioletowe o długości 280-320 nanometrów. Mówiąc o fotodermatozie, my myślimy o reakcjach nieprawidłowych skórnych, które występują pod wpływem dłuższego, mniej energetycznego promieniowania 320-400 nanometrów. Co więcej, będziemy mówili o fotodermatozie pierwotnej, ale tak, czyli takiej fotodermatozie, takiej wrażliwości na światło słoneczne, która nie jest spowodowana innymi chorobami, na przykład genetycznymi.
Jeżeli chodzi, czyli będziemy mówili o czymś, co należy do grupy egzogennych fotodermatoz, czyli które są wyzwolone przez światło słoneczne o tej dłuższej fali oraz pod wpływem pewnych zewnętrznych czynników egzogennych, na przykład leków, kosmetyków czy kremów do opalania. Mechanizm alergii na słońce, fotodermatozy pierwotnej możemy omówić na podstawie takiej dość często występującej polimorficznej osutki świetlnej, angielski skrót PMLE. Jaki jest ten mechanizm w szczegółach? Otóż wiadomo, że ultrafiolet zwiększa immunogenność niektórych substancji, które określane są jako fotoantygeny czy fotouczulacze. Takimi substancjami jest krem do opalania na przykład, zwłaszcza krem z poprzedniego sezonu, który chcemy wykorzystać. On staje się silniej immunogenny pod wpływem działania ultrafioletu. U prawidłowego człowieka działanie promieni ultrafioletowych, tych o dłuższym widmie, hamuje komórkową aktywność immunologiczną, czyli hamuje aktywność komórek układu immunologicznego. Jakby układ immunologiczny antycypuje fakt szkodliwości promieni słonecznych. Natomiast u ludzi, którzy rozwijają fotodermatozę, dzieje się tak, że ten mechanizm hamujący, czyli powodujący immunosupresję układu odpornościowego, jest upośledzony. Układ odpornościowy ma zwykłą aktywność, a więc jeżeli taki człowiek z upośledzoną fotosupresją wysmaruje się odpowiednim fotouczulaczem, to jak w banku będzie miał fotodermatozę, czyli alergię na światło słoneczne. Jak się będzie taka objawiała alergia? Wysypki, grudki, kostki, rumień, zaczerwienienia, pęcherze i tak dalej. Będzie przypominała objawy oparzenia słonecznego, ale wystąpi stosunkowo szybko albo właśnie po dłuższym czasie. Nie będzie aż tak intensywna jak klasyczne oparzenie słoneczne, które niektórzy niesłusznie leczą kwaśnym mlekiem.
Jaką profilaktykę stosować na alergię słoneczną, na fotodermatozę? No po prostu zdrowy rozsądek, ochrona przed słońcem, unikanie fotouczulaczy tych z poprzednich sezonów, kremów, leki przeciwhistaminowe, kortykosteroidy miejscowe. Zalecałbym kontakt z lekarzem przed stosowaniem kortykosteroidów, nawet miejscowych, zimne okłady, zdrowy rozsądek.